Wielkanoc to nie tylko kolorowe pisanki i czas wolny od pracy. Dla chrześcijan to najważniejsze święto religijne, wymagające odpowiedniego duchowego przygotowania. Studenci Uniwersytetu Trzeciego Wieku spotkali się trzydziestego marca, by wspólnie przeżyć Chrystusową drogę krzyżową. Sekcja teatralna przygotowała inscenizację Golgoty Jasnogórskiej Ernesta Brylla, opatrzoną ilustracjami Jerzego Dudy-Gracza.
Zależy mi, aby Golgota Jasnogórska nie była historią obrazkową sprzed dwóch tysięcy lat, którą z dobrym samopoczuciem, że to nie myśmy krzyżowali, sprawujemy w Wielki Piątek. Ta Golgota jest dzisiaj, teraz i tutaj, w katolickiej Polsce.
Studenci odczytali piętnaście wierszy poetyckich stacji Drogi Krzyżowej. Ten niezwykły poemat pasyjny opowiadający o męce pańskiej stanowi odniesienie do dzisiejszych czasów. Mówi o ludzkich słabościach, grzechach, także o ulotnej wierze. Przedstawia świat, w którym zło przybiera pozory dobra, a człowiek zdezorientowany, zagubiony i mały łatwo ulega manipulacji. Przechodzi do porządku dziennego nad tym, co powinno życie przewartościowywać. Chce ocalić za wszelką cenę to, czego ocalać nie warto. Z wierszy poety wielokrotnie wypływa gorzki paradoks. Przeszkodą w spotkaniu z Chrystusem bywa najgorliwsza religijność. Religijność skostniała i ślepo zapatrzona w majestatyczne ołtarze, a nie umiejąca patrzeć w głąb siebie ani dostrzec stojącego obok człowieka.
My, mali ludzie, cośmy do ostatka, stojąc u krzyża na cuda czekali, cośmy uciekli, głowy pochowali i każdy sobie gębę ręką zatkał. Już nie będziemy o cudach gadali. My, mali ludzie, cośmy do ostatka. My, mali ludzie w strachu czekający, że przyjdą także po nas i na krzyż przybiją, uciekaliśmy od kobiet płaczących. Zapomnieliśmy Jana wraz z Maryją, bo się nam powróz zacisnął pod szyją. My mali ludzie, w strachu czekający.
Bóg
Zmartwychwstał, odwalił groby naszych domów, gdzie tak już dobrze we śnie dusznym było. I nie przepuścił tej nocy nikomu. Spod ciepłych pierzyn wywlekał nas siłą. Bóg zmartwychwstał, odwalił groby naszych domów, byśmy stanęli, na światło spojrzeli, byśmy wołaniem wielkim odetchnęli. Bóg odrzucił ten kamień.
Po przedstawieniu głos zabrał dyrektor Miejskiego Domu Kultury Jacek Kalinowski, który przywitał ostrowskich studentów. Przewodnicząca Rady Słuchaczy Danuta Kołodziejczyk życzyła koleżankom i kolegom zdrowych i pogodnych świąt wielkanocnych.
Te największe ze świąt chrześcijańskich przeżywamy wszyscy, ale każdy na swój sposób. Pamiętajmy, że Wielkanoc to święto pojednania. To doskonała okazja, by zapomnieć o konfliktach, wybaczyć, zacząć wszystko od nowa.
Golgota Jasnogórska nawiązuje do naszej historii i do konkretnego dzisiaj, do przeżyć każdego indywidualnego człowieka, mówił ksiądz prałat doktor Jan Okuła.
Droga krzyżowa w tym ujęciu pokazuje nam, jak Bóg pragnie być bardzo ludzki i jak Bóg uczy nas przeżywać to, co trudne, bolesne, dramatyczne, a przed tym nikt z ludzi nie ucieknie. I także wielki triumf nocy zmartwychwstania, kiedy idziemy z Chrystusem, który pragnie odnowić swoją miłością całą ziemię.
Ksiądz prałat pobłogosławił jajka i świąteczne wypieki, którymi następnie studenci Ostrowskiego Uniwersytetu podzielili się, składając sobie nawzajem świąteczne życzenia.